Wszystkich, naprawdę. To był jeden, jeden z wielu, ale, ale, ale który mi się teraz e, rzucił w pamięć tak na szybko.
A giertychowskie trójki.
O też, no rzeczywiście, no zapomniałem o giertychowskich trójkach. Jak mogłem? Piękny, piękny pomysł, naprawdę. Godny ministra Giertycha.
I nie tylko, bo na przykład szukanie ciąż wśród uczennic też było dosyć znamiennym pomysłem.
A to chyba minister, to chyba minister Orzechowski miał taki świetny pomysł, ale no rzeczywiście najbliższy współpracownik Giertycha, także można, można powiedzieć, że, że, że i Roman Giertych miał tym swój udział. No to jest rzeczywiście szukanie ciąż, te trójki, które bodajże do tej pory buszują po szkołach, nie wiadomo po co i szukając czego, ale, ale rzeczywiście no mam nadzieję, że minister Legutko te trójki w końcu y, zlikwiduje i to jak najszybciej, bo są po prostu głupie.
Ciekawe, co teraz będzie robił Roman Giertych, skoro już się zapisał w historii polskiej edukacji.
No już się zapisał, już bardzo się zapisał, także proponuję mu, żeby odszedł na emeryturę zasłużoną, e, więcej już nie szkodzi, już tyle namieszał, że już naprawdę zasłużył na emeryturę, niech więcej nie bawi się ani edukacją, ani niech nigdy już nie wraca do polskiego rządu.
Ale jest jeszcze bardzo młody.
Naprawdę. Błagam, proszę, panie ministrze, nigdy więcej.
Minister Legutko mówi, że woli w szkole policjantów niż psychologów.
Tak, to, to, to było widać przez całą jego, przez, przez całą jego karierę jako ministra edukacji, że e, trudną młodzież chciał wsadzać do jakichś obozów zamkniętych, e, zamiast ich edukować. Przecież ministerstwo powinno dążyć do tego, żeby ich zmieniać, żeby ich e, przekonywać do tego, że edukacja, że przyszłość jest ważna. Nie, minister chciał wprowadzać policjantów, chciał zamykać niesforne, e, niesfornych młodych ludzi e, do tych obozów e, dla gorszej młodzieży. E, To nie jest sposób. Sposobem jest docieranie przez psychologów, docieranie przez dobrych pedagogów, dobrych nauczycieli do tej trudnej młodzieży, przekonywanie ich do tego, że przed nimi jest przyszłość, a nie tylko obozy Romana Giertycha.
My tak narzekamy na ministra Giertycha, ale zastanawiam się, czy rzeczywiście minister Giertych zdążył bardzo zaszkodzić polskiej edukacji.
Trochę zdążył, niestety.